Witajcie, z tej strony po raz kolejny Jacek dla firmy USCARS. Dzisiaj wybieramy się obejrzeć kilka samochodów na aukcji Copart w San Diego w słonecznej Kalifornii. Zapraszam bardzo serdecznie. Jako pierwszy samochód obejrzymy Jeep Wrangler z 2021 roku w wersji Unlimited Sport. Na przedniej szybie widoczny jest numer aukcji, po którym można śledzić licytację tego samochodu oraz cenę końcową, za jaką zostanie sprzedany. Jeep został wystawiony z ubezpieczenia Farmers Insurance. Samochód ten napędzany jest silnikiem sześciocylindrowym, silnikiem diesla o pojemności 3 litrów i mocy 260 koni mechanicznych. Samochód z napędem 4x4 lub zmiana tylko na tylną oś. Szczerze, ten napęd diesla nieco mnie zaskoczył, bo rzadko się to zdarza w Stanach. Kolor bardzo ładny, ciemny kolor, który wyglądem przypomina wojskowego Jeepa. Samochód ma przebieg nieco 44 tysiące mil. Za chwilę przejdziemy do środka, pokażę Wam, jak to wygląda. Wnętrze tego samochodu bardzo proste, jednak czysty. Nie widać jakichś przetarć, pęknięć, uszkodzeń. Poduszki są całe, więc uszkodzenie musiało być niewielkie. Głównie uszkodzona jest maska i grill. O, przed chwilą zauważyłem, niestety do wymiany jest przednia szyba. Widać pęknięcie od strony kierowcy. Przejdziemy ten samochód, obejrzymy go dookoła dokładnie, czy widać jeszcze jakieś uszkodzenia i za chwileczkę zaglądniemy pod maskę. Tak wygląda od strony kierowcy. Otworzę drzwi. Jak zawsze elementy, które odpadły, wrzucane są do środka samochodu. Czasami się coś uda z nich odzyskać. Przejdziemy jeszcze do tyłu. Tak jak wspominałem, jest oznaczenie Eco Diesel, więc mamy w sumie pierwszego Jeepa diesla, którego widziałem na tej aukcji. Drzwi od strony pasażera tylne, drzwi od strony pasażera przednie. Tak jak mówiłem, wszystko jest bardzo proste, funkcjonalne, jak to w Jeepach. Uchwyty do trzymania się w przypadku jazdy offroadowej. Tutaj ten dach jest zdejmowany. Możecie zobaczyć taką prostą izolację zarówno nad przestrzenią tylnymi siedzeniami. Jest wzmocnienie całej skrzyni, tak zwany rib cage. Można całkowicie zdjąć ten dach. Skrzynia oczywiście automatyczna. Teraz zaglądniemy pod maskę. Zobaczymy, czy czegoś nie brakuje. Zobaczymy, jak to wygląda. Zaczepy się dość ciężko otwierają, więc trzeba użyć dwóch rąk, żeby przytrzymać maskę. Tutaj mamy taką podpórkę. Silnik nieco ukurzony, brakuje akumulatora.
Więc nie wiem, czy uda nam się go odpalić, ale nie widać, żeby tutaj brakowało jakichś elementów. Jak już wspominałem na wcześniejszych wideo, tutaj te samochody praktycznie nie są w ogóle przygotowane do sprzedaży. Są mocno ukurzone, co w sumie jest zaletą, bo widać, że nikt nie zmieniał, nie modyfikował niczego po kolizji. Te auta trafiają z ubezpieczalni po prostu w takim stanie, jak są, więc można zobaczyć rzeczywisty stan takiego samochodu. Ok, przed chwilą zapiąłem mobilny akumulator z Jump Start. Zobaczymy, czy uda nam się wystartować ten samochód. Okay, udało mi się wyłączyć radio. Nie widzę tutaj tradycyjnego pokrętła do wyciszania tego radia. A poza tym jeszcze menu jest w języku hiszpańskim, więc musiałem zmienić na język angielski. Jak już wcześniej mówiłem, pierwsze, co rzuca się w oczy, to taka prostota, a zarazem funkcjonalność wykończenia tego samochodu. Siedzenia welurowe, niezniszczone, oczywiście do mycia, wszystko do odkurzenia. Chwyty na tutaj i zarówno dla kierowcy, i po stronie pasażera, plus jeszcze uchwyt nad schowkiem od strony pasażera. Super, słychać pięknie rechot diesla. Nie jest to co prawda beczka, stara tradycyjna beczka Mercedesa, ale jestem kompletnie zaskoczony tym, że mamy tutaj Jeepa z silnikiem diesla. Naprawdę piękna sprawa. Ok, już wiozę nasz kolejny samochód. Za chwilę będziemy oglądać i oceniać szkody. Kolejny samochód, który dzisiaj obejrzymy, to bardzo stylowa Kia Sportage w wersji EX z 2024 roku. Na przedniej szybie widoczny numer aukcji. Po tym numerze, jak zawsze, możecie śledzić przebieg tej licytacji oraz cenę końcową, za jaką zostanie wylicytowany ten samochód. Samochód wystawiony, tak jak poprzedni, przez ubezpieczenie Farmers Insurance Group. Samochód z napędem na przód, napędzany 2,5-litrowym silnikiem czterocylindrowym o mocy 187 koni mechanicznych. Wyposażony w automatyczną 8-stopniową skrzynię biegów. Auto w kolorze białym. Niewielki przebieg, bo tylko 26 tysięcy mil. Przejdziemy dookoła, zobaczymy, czy są jeszcze jakieś szkody oprócz tego, co widzimy od strony kierowcy. Tutaj ta strona czysta, bez żadnej ryski. Auto w kolorze białej perły, bardzo ładnie odbija się przy promieniach słońca. Może na kamerze dokładnie nie widać tego koloru, bo auto jest mocno ukurzone.
Uszkodzone są drzwi zarówno kierowcy, jak i pasażera. Spróbuję otworzyć te drzwi. Zazwyczaj przy uszkodzeniach, gdzie może dostać się woda do środka, te części są obklejone taką specjalną folią. Nie widać tutaj uszkodzeń słupka do drzwi. Widać, że uszkodzenie poszło bokiem. Do wymiany są zawiasy oraz drzwi za kierowcą. Przednie drzwi widać tutaj jakieś wgięcie, ale uderzenie nie było na tyle mocne, żeby przesunąć słupek. Jak wspomniałem wcześniej, auto jest z 2024 roku. Środek wygląda praktycznie jak nowy, siedzenia wentylowane. Niestety przy bocznym uderzeniu doszło do otwarcia poduszek powietrznych zarówno w siedzeniu kierowcy, jak i w tylnej kanapie za siedzeniem kierowcy oraz kurtyny bocznej. Widzicie, tutaj wystaje element poduszki powietrznej. Bardzo proste, zarazem przejrzyste wnętrze. Konsola wygląda bardzo futurystycznie. Kolor tapicerki, tak jak wspomniałem wcześniej, w kolorze czarnym. Siedzenia są wentylowane, wygodne. Podsufitka cała. Za chwilę zobaczymy, czy uda nam się zapalić ten samochód. Ok, akumulator był kompletnie rozładowany, więc musiałem zapiąć jump start. Zobaczymy, czy uda nam się zapalić ten samochód, wystartować. Silnik jest bardzo czysty. Jeszcze nie zdążył się zakurzyć. Zresztą, jak mówiłem, samochód ma tylko rok produkcji. 2024 i przebieg jedynie 26 tysięcy mil. Opony jeszcze jak nowe. O, jak się okazuje, była właściwa informacja podana na aukcji. Prawdopodobnie zostanie ona poprawiona. Samochód ma przejechane 6000 mil. Jedyne 6000 mil, tak jak wspomniałem, futurystyczny, dotykowy ekran. Nie wiem, czy dobrze widać, bo jest dzisiaj dość mocne słońce. To praktycznie jak w telefonie można przewijać i wybierać poszczególne funkcje, jak aplikacje. Dach, nie widać żadnych zagięć. Przez tą folię nic się nie podaje. Popatrzę jeszcze na próg. Próg jest prosty, bez wgięcia, także uszkodzenie poszło nad progiem, drzwi zostały uderzone nad samym progiem i wciągnęło je do środka, więc nie ma tutaj bardzo dużych uszkodzeń do naprawy, nie licząc drzwi i poduszki. Bardzo pojemny bagażnik.
Drzwi tylne od strony pasażera, przednie drzwi od strony pasażera. Przejdziemy jeszcze z tej strony. Nie no, wygląda to naprawdę super. Następny samochód, jaki dzisiaj zobaczymy, to niewielkie, ale zwinne Subaru Impreza z 2020 roku. Na przedniej szybie widoczny numer aukcji. Mamy tutaj Geico Home Office Insurance. Samochód ten z napędem na 4 koła, all-wheel drive. Napędzany dwulitrowym, czterocylindrowym silnikiem o mocy 152 koni mechanicznych. Wyposażony w automatyczną skrzynię biegów. Auto w kolorze białym. Obejdziemy dookoła, pokażę Wam, jak wygląda ten samochód z zewnątrz. Uszkodzony, tak jak widzicie, zderzak przedni od strony kierowcy, błotnik jest do wymiany, maska cała, przesunięta jedynie, przesunięta w lewą stronę, grill kompletnie do wymiany także. I oczywiście przednia lampa od strony kierowcy. Niestety przy uderzeniu doszło do wystrzelenia poduszek od strony kierowcy, zarówno poduszki kierownicy, jak i poduszki ochraniającej nogi kierowcy. Wystrzelone także zostały kurtyny. Samochód z przebiegiem nieco ponad 29 tysięcy mil. W środku całkiem czysty, zadbany, welurowa tapicerka w kolorze czarnym. Jak na Subaru dość sportowy charakter tego wnętrza i kształt siedzeń. Okay, niestety maska jest przycięta, nie uda się dołączyć dodatkowego zasilania tego jump start do samochodu, więc go nie odpalę. Ale środek wygląda całkiem, całkiem przyjemnie na ten niewielki samochód. Zaglądniemy jeszcze do tyłu. Z tyłu jakieś uszkodzone elementy powrzucane do bagażnika. Teraz obejrzymy już europejski samochód. Kultowe BMW X3 w wersji S-Drive 280i z 2017 roku. Pokażę Wam numer aukcji, żebyście mogli śledzić, jak będzie wyglądać ta licytacja oraz cena końcowa.
Samochód został wystawiony z ubezpieczenia Farmers Insurance. Jest to samochód z napędem na tylną oś, napędzany dwulitrowym, czterocylindrowym silnikiem o mocy 240 koni mechanicznych, wyposażony w automatyczną skrzynię biegów. Auto w kolorze białym, perłowym. Zobaczymy na uszkodzenia. Jako główny powód, przyczynę sprzedaży tego auta po wystawieniu na licytację podaje się otarcia wokół tego samochodu. Zauważyłem jeszcze jedną informację tutaj na przednim błotniku od strony kierowcy. Jest informacja, że należy sprawdzić zawieszenie. Więc zakładam, że może być jeszcze jakaś szkoda, która nie została wypisana na tej licytacji. Ok, coś się odezwało, więc bateria jest żywa, akumulator jeszcze działa. Przejdziemy do środka. Piękne, stylowe wyposażenie. Jak w każdym BMW wygląda to naprawdę super. Auto ma skórzaną tapicerkę, wygodne fotele, od razu załączyła się nawigacja. Przebieg 80 tysięcy mil. Środek bardzo czysty, nie widać żadnych przetarć, uszkodzeń. Poduszki całe, nic nie jest tutaj wybite. Klasyczna konsola, jak to w BM-kach. Naprawdę zgrabna fura bez dodatkowych kosztów związanych z naprawą tego auta. Środek bardzo czysty. Można wsiadać, spokojnie jeździć tym samochodem. Zajrzymy jeszcze pod maskę tego samochodu. Zobaczymy, czy nie widać żadnych uszkodzeń z góry, jeżeli chodzi o to zawieszenie. Jakieś mocowania wahaczy. Wszystko wydaje się całe. Ktoś jeszcze zostawił jakieś śmieci. Ogromny szyberdach. Właśnie teraz zauważyłem przy przybliżeniu.
Jeszcze zrobimy ujęcie z góry. Wow, super samochód. Słuchajcie, tym razem mamy Japończyka. Co prawda niewielki, Toyota Corolla w wersji LE z 2024 roku. Uwaga, ten samochód ma przejechane tylko 241 mil. To jest praktycznie nowy samochód. Samochód w wersji hybrydowej, napędzany znanym i lubianym czterocylindrowym silnikiem o pojemności 1,8 litra i mocy 169 koni. Ten silnik jest stosowany od ponad 3 dekad w Toyotach. Hybryda to dodatkowa opcja. Przy okazji widzimy też uszkodzenie, jakie jest. Mamy tutaj uderzony prawy tylny bok tego samochodu, więc do wymiany jest zderzak, tylna klapa, lampa. Bardzo fajne felgi. Koła niskoprofilowe. Ktoś musiał dodatkowo dopłacić do tej opcji. Normalnie w pakiecie LI nie jest to standardowe wyposażenie. Zajrzymy zaraz do środka. Zobaczymy, jak wygląda wnętrze. Wow, ten samochód jeszcze pachnie nowością. Cerka, jak i wnętrze w stanie bardzo dobrym. Niestety poduszki powietrzne, kurtyny boczne przy tym aucie się tworzyły podczas uderzenia. Poduszka kierowcy, poduszka pasażera oraz poduszki w siedzeniach są całe. Natomiast kurtyny poszły. Także to jest do wymiany. Jak wspomniałem wcześniej, auto ma tylko 241 mil. Praktycznie nowy samochód. Można śmiało cieszyć się jeszcze długie lata tym samochodem. Toyota Corolla LE 2024 rok w wersji hybrid. Ostatni samochód, który dzisiaj zobaczymy, to podobne do poprzedniej wersji KIA Sportage, tym razem w wersji LX 2023 roku. Na przedniej szybie jak zwykle widoczny numer aukcji. Pod tym numerem będziemy śledzić przebieg licytacji oraz cenę końcową. Kia została wystawiona z ubezpieczenia Geico. Samochód napędzany na tył. Silnik podobnie jak w poprzednim modelu 2,5 litrowy, czterocylindrowy silnik o mocy 187 koni mechanicznych. Wyposażony w 8-stopniową skrzynię biegów. Oczywiście automat. Zobaczymy, jak wygląda wnętrze tego samochodu. Na pierwszy rzut oka widzicie Wystrzelona poducha, także mamy zabawę z pirotechniką. Przebieg tego samochodu to 44 tysiące mil. Zobaczymy, jak wygląda środek, wnętrze, boczki tutaj, siedzenia nie są wytarte, podłokietnik w bardzo dobrym stanie. Konsola nieco podobna do tej wcześniejszej Kii z 2024 roku. Tak jak wspomniałem, to jest 2023. Drzwi i tył bardzo czysty. I co więcej, czegoś, co nie uda mi się pokazać na wideo, natomiast zapewniam, że samochód w środku czysty i pachnący. To jakieś elementy, które zostały pozbierane po tym zderzeniu. Drzwi tylne od strony pasażera i niestety wystrzelona kurtyna boczna od strony pasażera. Od strony kierowcy kurtyna jest cała. Te drzwi się otwierają. Tutaj jest uderzenie prawy przedni błotnik. Błotnik wgnieciony, maska niestety. Nie mam pojęcia, czy to jest do odratowania. Zderzak przedni, maska, lampa od strony pasażera i błotnik prawy przedni od strony pasażera do wymiany. Podłużnice widać, że są całe. Tutaj nie ma żadnych wgięć. Belka wzmacniająca pod zderzakiem jest cała. Nie widać jakichś przesunięć. Ogólnie samochód bardzo zadbany, nie licząc tej szkody. Na autem można jeszcze śmiało pojeździć. Okay. Ta wersja już ma standardowy kluczyk. W poprzedniej wersji mieliśmy Smart Key. Ok, zbiornik płynu do spryskiwaczy jest zniszczony. Pokazuje nam kontrolkę, że musimy uzupełnić. Konsola nieco zbliżona do, tak jak mówiłem, do tej poprzedniej wersji, ale tym razem mamy osobne dwa wyświetlacze. A, tak samo touchscreen, łącznie z aplikacjami. No, tym razem taki jest. Wydaje się być całkiem niezła i niewielkim kosztem można ją doprowadzić. Dziękuję wszystkim za oglądanie dzisiejszego materiału i zapraszam na kolejne oględziny Copart w San Diego. Do zobaczenia.